Tak. Za bramkami tysiące litrów wody potrafią w ciągu 2-3 minut rozbryzgać. W ten sposób trawa jest podlana. Nie chodzi się z konewką, nie chodzi się ze szlauchem, tylko takie urządzenia elektronicznie sterowane podlewają murawę. Wszystko, scena tam będzie stała na polu karnym. No i trawa się po prostu zniszczy, dlatego będziemy ją wymieniać. Żeby na nowy sezon nasi piłkarze mieli boisko jak dywan, żeby przepięknie grali. Musi się pilnować. Nie może tak sobie po prostu wejść tam. I już. Rozumiecie? Teraz jest minuta na robienie zdjęć. Kibicujecie Legii czy nie? To prawą ręką, prawą, każdy robi tak. Tak. Tak jakby pokazywał, ja tu stanę. Prawa ręka, robimy tak.
Jeden palec, jeden palec. Jeden palec, o tak. O tak.
Litera L. Legia! Głośniej! Fajnie tu jest, nie? Zostajemy tu do wieczora? <laughs> Nie, nie ma jak, bo zaraz następna wycieczka. Słuchajcie, tutaj stoją piłkarze gości. Tu stoi Legia. Na czele stoją sędziowie i czekają wszyscy na sygnał, żeby wychodzić na mecz. Przebierają, wychodzą na rozgrzewkę, wracają, stają tu i czekają. A na stadionie już jest, wiecie co? Nie mecz, tylko doping. Mecz to będzie, jak piłkarze wyjdą. Ja się schowam. Siadamy, chłopcy, siadamy gdzie kto może. Torres też siada. Szatnia poza tym teraz jest posprzątana, czyli wygląda słabo. Powinno się szatnię pokazywać wtedy, kiedy jest po meczu, specyficzny wygląd, zabrudzona, błoto, trawa na podłodze, sprzęt piłkarski porozrzucany, piłkarze spacerujący tu po szatni. Jest miejsce, gdzie nasi wycieczkowicze robią sobie super zdjęcie. Proszę, stają z napisem Legia. Uwaga! Uwaga!
Tak stanąłem, że...
Wychodzimy!
Takiej muzyki Mietek spalony na... Zapraszam tu przede mną wszystkich. I oczywiście obrazowi z tych kamer. Są pytania? Idziemy dalej. To jest trybuna zachodnia, tak nazwa brzmi oficjalnie. Nieoficjalnie, no tu się nie łapali, mówi. A chcieli gdzieś grać, no to firma, która rządzi tym stadionem. 30.